Halo, halo, witam o poranku i zapraszam na małe co nieco z duchowego świata. Będziemy próbować najlepszych przysmaków. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Psalm dwudziesty szósty, ósmy werset. Panie, miłuję dom, w którym mieszkasz i miejsce, gdzie przebywa Twoja chwała. Takie krótkie, takie proste. Dobrze jest być tam, gdzie jest Bóg. Dobrze jest rozpoznawać Jego obecność. I czasami to jest tak, że wydaje się, Bóg jest niewidzialny, nie można Go dotknąć, nie można Go odczuć, nie można Go usłyszeć. Czasami nie jest rozpoznawalny dla naszych zmysłów, tych cielesnych. Ale ten, który rodzi się z ducha, ten, który jest duchowym człowiekiem, ma pewien zmysł, którego nie mają ludzie cieleśni. To jest ten duchowy zmysł. Te duchowe odbiorniki uczą się w miarę przebywania w Bożej obecności, w miarę poznawania Boga, Jego Słowa. Uczą się rozpoznawać, gdzie Bóg jest, a gdzie Go nie ma. Gdzie On działa z wielką mocą, a gdzie jest martwa cisza. I to jest zaskakujące dla mnie, kiedy już chodzę ponad trzydzieści lat z Bogiem, że w pewnych miejscach takich bardziej oczywistych jak kościół, On tam powinien być, a często Go tam nie ma. Tymczasem w miejscach ciemnych, gdzie wydaje się, że są sami grzesznicy, On tam jest. Zupełnie tak jak za czasów Jezusa, gdzie Jezusa łatwiej było spotkać wśród grzeszników niż wśród świętych, tych sprawiedliwych, tych, którzy udawali albo wydawało im się, że niczego im nie potrzeba, że są sprawiedliwi, że wszystko z nimi w porządku. Tak jak kiedyś Jezus chodził do tych, którzy byli skruszeni w sercu i chociaż na zewnątrz ich życie jeszcze się nie zmieniło, ich tryb życia, ich strój, ich wygląd, nic nie wskazywało na to, że są niedaleko Bożego Królestwa, ale ich serca były już skruszone. I Jezus wyczuwał takich ludzi i z takimi ludźmi pracował, do nich mówił, tacy ludzie się nawracali, tacy ludzie przyjmowali również uzdrowienie z Jego rąk. Tak więc w miarę spotykania się z Bogiem, życia Jego Słowem, czytania Pisma Świętego, modlitwy, uczymy się rozwijać ten duchowy zmysł. Także rozpoznajemy Bożą obecność, gdzie jest Boży dom, gdzie przebywa Jego chwała, gdzie On się manifestuje. Tam, gdzie serca są skruszone. Tam, gdzie ludzie mają głód Boga, gdzie rozumieją, że, że nie potrafią żyć bez Niego, gdzie nie polegają na swoich religijnych uczynkach, ale opierają się tylko na łasce Boga, bo wiedzą, że są beznadziejni. Sami w sobie są beznadziejni, nie mogą się oprzeć na żadnym sprawiedliwym czynie.
Wiedzą, że to wszystko w oczach Boga jest niczym. Prawdziwie skruszeni ludzie będą głodni Go, będą chcieli o Nim rozmawiać, będą chcieli o Nim słuchać. Nie będzie dla nich niczym dziwnym, żeby rozmawiać o Bogu. Jeżeli my będziemy w tym normalni, oczywiście, <laughs> nie będziemy napastliwi, nie będziemy my utrudniać ze swojej strony, tylko będziemy życzliwi względem ludzi, to, to wielu z nich będzie chciało się nawrócić, bardzo wielu z nich będzie chciało rozmawiać o Bogu. To są moje doświadczenia, kiedy wychodzę na ulicę, kiedy modlę się z ludźmi, kiedy spotykam ludzi, którzy są pogubieni, ale, ale mają pytania. Kiedy otworzy się samemu na nich, na ich problemy i nie jest się nastawionym tylko, żeby coś im powiedzieć, coś im wcisnąć, tylko z miłością wysłuchuje się ich, to otwierają swoje serca i tam objawia się Boża chwała, Boża obecność. Dobrze jest być w takich miejscach. Uwielbiam jeździć do kościołów, do wspólnot, gdzie ludzie są głodni. I powiem wam, że to jest zazwyczaj tak, że te duże kościoły, duże wspólnoty mają mniejszy głód Boga. Są zaspokojone przez to, że jest ich dużo, że mają różne programy w kościele, że się dużo dzieje, że mają super uwielbienie, super nagłośnienie. Tak jak gdyby z tym bogactwem szło mniejsze pragnienie, by sam Bóg się objawił, by sam Bóg przyszedł i żeby On był główną atrakcją, <laughs> żeby to wokół Niego wszystko się skupiało. I nie chcę powiedzieć, że, że mniejsze wspólnoty są bardziej pobożne, ale może bardziej świadome swoich braków, bardziej świadome tego, że, że są zupełnie bezbronne, że nie mają nic i dlatego potrzebują Boga. Oczywiście są też takie wspólnoty, które nie mają nic i szukają lepszego nagłośnienia. I szukają po prostu tych ludzkich wynalazków. Mnożą programy, służby, jakieś wydarzenia, ale to nie w tym rzecz. Wszyscy wiemy, że tak naprawdę jesteśmy ślepi i nadzy, dokąd nie znajdziemy Chrystusa i dokąd nie znajdziemy się w tym miejscu, gdzie On jest. To my musimy być tam, gdzie On jest, a nie Jego zapraszać do swojego miejsca. Tak często robią chrześcijanie. Boże, pobłogosław nam. Pobłogosław program, który stworzyliśmy. Pobłogosław tą służbę, którą właśnie ustanowiliśmy w Kościele. To my musimy być tam, gdzie jest Bóg, a nie Bóg tam, gdzie jesteśmy my. To my musimy dopasować się do Niego. To my musimy usłyszeć i zobaczyć, co On teraz robi i przyłączyć się do tego. I przyłożyć do tego rękę. I pozwolić siebie użyć w tym miejscu, gdzie On jest, a nie ciągnąć Go do swojego stylu życia, próbując zmieścić Go w pudełku z napisem Bóg i mieć go bezpiecznie położonego gdzieś tam na półce. <laughs> Tak czasami się zachowujemy. To jest żałosne. Oczywiście są też kościoły i wspólnoty, które są duże, prężne, wspaniałe i dalej głodne Boga. I to jest cudowne, to jest możliwe. Można być bogatym, można być dużym, można być wpływowym, a równocześnie szukać Boga. I zdawać sobie sprawę, że to bogactwo i te wpływy, te cudowne rzeczy, fajerwerki, wodotryski są niczym w porównaniu z Bożą obecnością. Są po prostu pewnym dodatkiem do naszego życia, który może ułatwiać, ale może przeszkadzać. Dlatego dobrze jest skupiać się na tym, co najważniejsze, na Bożej obecności. Żeby, tak jak psalmista Dawid, chcieć przebywać w Bożej świątyni, chcieć przebywać w Bożym domu, pragnąć tego, być tam, gdzie jest Boża chwała, pragnąć być tam, gdzie Bóg działa, gdzie Bóg objawia swoją moc. Tu nie chodzi o ganianie za cudami, tu chodzi o to, żeby rozpoznawać Bożą obecność, która nie tylko w cudach i znakach się przejawia, chociaż również, żeby czuć swoim sercem, gdzie On jest i podążać tam samemu. I samemu umieszczać się w tym miejscu, w pokorze. Ach, tatusiu, jak dobrze jest być tam, gdzie Ty. Jak dobrze jest widzieć Twoje działanie. Jak dobrze jest widzieć wpływ Twojego słowa. Kiedy Ty przemieniasz, kiedy Ty uzdrawiasz. Wszędzie tam, gdzie Ty przychodzisz, Ty zaspokajasz. Tam, gdzie Ty się pojawiasz, jest przełom, jest zmiana. Tylko Ty prawdziwie niesiesz takie zmiany, które kształtują tą ziemię, tą planetę, w Twoje królestwo. Dobrze jest być blisko Ciebie. Dobrze jest widzieć Twoje działanie, widzieć cuda, które dokonujesz. Chcę być tam, tam gdzie Ty, zawsze. Chcę widzieć więcej, chcę słyszeć więcej, chcę rozpoznawać Twoje działanie mocniej. Chcę być poddana Tobie bardziej w każdej dziedzinie swojego życia. Modlę się dzisiaj o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Proszę napiszcie w komentarzu, jak wy rozpoznajecie Bożą obecność. Jak rozpoznajecie, że Bóg gdzieś jest, że się pojawił? Po czym to rozpoznajecie? Może być ciekawe studium waszych rozważań, waszych doświadczeń. Proszę napiszcie. A ja was błogosławię z całego serca, z mojego serducha całego, dzisiaj kwiecistego. <laughs> Do zobaczenia jutro. Z Panem Bogiem. Pa!